My takie dowody gromadzimy. On to bardzo jasno wszystkim urzędnikom państwa polskiego powiedział. A pan Tusk do dzisiaj mówi, że trzeba było wybrać konwencję chicagowską, mimo że nadzorujący sprawę prokurator wojskowy, naprawdę, pan Krzysztof Parulski nie był działaczem opozycji antykomunistycznej. Słowo daję. Pan Krzysztof Parulski nie robił lustracji ani nie zakładał Komitetu Obrony Robotników. Naprawdę, ja go znam. On szlify generalskie dostał od pana prezydenta Komorowskiego, ale miał na tyle świadomości prawnej i odpowiedzialności jako prokurator, że powiedział, wybór konwencji chicagowskiej jest działaniem na szkodę państwa i narodu polskiego. W związku z tym pan Tusk świetnie wiedział wszystko. Ci urzędnicy i ministrowie, którzy do dzisiaj tłumaczą, że trzeba było oddać to w ręce Rosjan, bo takie były konsekwencje wyboru konwencji chicagowskiej. Oddanie dowodów, oddanie postępowania, oddanie sformułowania raportu w ręce rosyjskie. Muszą mieć świadomość, że to prokurator prowadzący, nadzorujący to postępowanie, naczelny prokurator wojskowy, ocenił to. To jest działanie na szkodę narodu i państwa polskiego. I tak to trzeba ocenić. Dziękuję bardzo.
Proszę bardzo.
Chciałabym podziękować aktorom tego filmu. Bardzo dziękuję serdecznie. Byłam 8 godzin pod Pałacem Prezydenta, kiedy przywiezione zostały trumny. I płacz ludzi nie zapomnę do dzisiejszego dnia. Tylko dziwi mnie jedno i w tym filmie powinny to pań, szkoda, że tych pań nie ma, ale może panowie przekażecie. Szkoda, że nie ujęta była scena, jak przywiezione były trumny, 40 trumien, które były na Okęciu, nie wiem, na Okęciu. A pan Tusk, pan Komorowski zabawiał się, świetnie się śmieli, nie wiem czego, czy tak się bawili z tych trumien, tak się cieszyli z tego. To w filmie było powinno też pokazane ludziom, żeby to ludzie wiedzieli. Bo to mnie bardziej właśnie ten film i ten śmiech, który widzę dzisiaj przed oczami, bo widziałam to w telewizji Trwam, to utwierdza mnie w przekonaniu, że jednak to było to, czego nie chcę powiedzieć. Ale rząd powinien pójść niestety do dymisji. Nie chcę, żeby był exit, bo nie chciałabym takich rozruchów, bo mam dzieci, wnuki i każdy z nas tu. Ale chyba trzeba byłoby taki porządek zaprowadzić, żeby ten rząd usunąć. Dziękuję. A jeszcze Telewizja 24. Radziłabym wszystkim politykom z PiS-u, żeby podziękowali tym panom, tym paniom. Nie chodźcie tam do spowiedzi, od tego są kościoły i księża, nie telewizja. Dziękuję.
Absolutnie ma pani rację.
Ja chciałam podziękować autorowi jednego z jednych z tych filmów za słowa, które powiedział, że przyłącza się do tego bydła. Ja również przyłączam się do tego bydła i mam nadzieję, że większość osób na tej sali podzieli moje zdanie. Dziękuję.
Jest takie polskie przysłowie, że my tu gadu gadu, a dziad śliwki rwie. Otóż w okolicach 10 kwietnia zostały podpisane umowy gazowe z Rosją, dzięki którym straciliśmy prawdopodobnie, nie z Rosją, przepraszam, umowy na temat gazu łupkowego. Ja przejęzyczyłem się. I straciliśmy prawdopodobnie w tych 60 ustawach, umowach z tymi różnymi koncernami amerykańskimi, kanadyjskimi i tak dalej, nasze gazy łupkowe. I chodzi o to, że w cieniu wielkich spraw tragedii narodowych, patriotycznych ktoś załatwia interesy. My musimy patrzeć również na sprawy gospodarcze. Nie możemy umknąć naszej uwagi. Dlatego wielka prośba do naszych przedstawicieli w Sejmie, ponieważ dowiedziałem się, że w tym roku, może wszyscy znają, może nie, więc przypomnę, że będą sprzedane udziały prawie w całości Lotosu, BGŻ-u, Enea i kilku innych spółek. Mamy wielką prośbę do panów z PiS-u jako opozycja. Zróbcie wszystko, aby tych 15 czy 20% naszej własności nie rozwiało się całkowicie. I teraz druga taka uwaga. Oprócz smutnych rzeczy, które obserwujemy w krajach arabskich, tam wydaje mi się, że padają systemy socjalistyczno-arabskie, które trwały tam 20-30 lat. Z tego nie możemy się specjalnie martwić. Ciekawe tylko, kto tam to wszystko przejmie, całą schedę. Natomiast bardzo bym prosił wszystkich, żebyśmy patrzyli uważnie na to, co się dzieje u naszych południowych sąsiadów na Węgrzech. Otóż na działania pana Orbana, który reprezentuje 10-milionowy kraj, naszych bratanków, którzy odważyli się stanąć jako ten mały Goliat przeciwko całej Unii Europejskiej, przeciwko Bankowi Światowemu. Powiedzieli wyraźnie, że żadnych kredytów póki co nie chcą, podziękowali. Wzięli się za prasę, za media, powiedzieli, w tej ustawie jest powiedziane, że nie chcą oglądać różnych talk show, różnych programów demoralizujących młodzież, dzieci w takich godzinach. Zabrali pobory dla szefa banku, oczywiście wielki szum w mediach w zachodniej Europie, w Unii Europejskiej, ale póki co Orban się nie lęka, bo 70%, proszę Państwa, narodu go popiera. Stamtąd idzie dla nas wielkie wsparcie, oni przecierają, tak mi się wydaje, ślad dla nas. Musimy nawiązywać z nimi bardzo ścisłe kontakty, ponieważ w roku 56, tutaj przypomnę młodszym szczególnie, bo tego nie wiedzą, że po naszym czerwcu poznańskim nastąpił jako skutek październik węgierski. Węgrzy zapłacili krwią 40 tysięcy zabitych i chyba 400 tysięcy wygnańców Włączyli się duchowo w nasze reformy i teraz musimy patrzeć, co idzie stamtąd, dać im wsparcie, patrzeć w telewizji, telewizja niestety nie pokazuje tego, ale pomijając, bo Gazeta Wyborcza, czy Polityka, czy też Newsweek.
Szanowny panie, bardzo bym prosił o skrócenie, dobrze, bo chcieliby inni ludzie zadać pytania.
Dobrze, już kończę. Więc to jest dla nas wielkie wsparcie i musimy patrzeć, naśladować i łączyć się z nimi. Dziękuję.
Tego samego dnia, gdy właśnie odbyła się wielka konferencja gospodarcza Prawa i Sprawiedliwości i pan prezes Kaczyński wygłosił główne przemówienie zapowiadające, że nigdy nie dopuścimy do przejęcia Lotosu przez Rosję i głównie ten wątek związany z energetyką był przez niego eksponowany. Także tak jak słusznie mówi pan poseł, nie milczymy w tej sprawie zarówno w działaniach posłów, jak i w działaniach samego kierownictwa Prawa i Sprawiedliwości. Mamy świadomość, że rząd PiSu, rząd szerzej niż PiSu, dlatego bo całego ogólnonarodowego ruchu patriotycznego, jaki teraz przecież na naszych oczach powstaje, bo z tym mamy do czynienia. Pan minister Sasin był przewodniczącym takiej konferencji ku pamięci pana prezydenta Lecha Kaczyńskiego, która miała miejsce ile? Półtora miesiąca temu, gdzie byli właśnie przedstawiciele, ponad 800 przedstawicieli z całej Polski powstającego wielkiego ruchu społecznego. Ten rząd z pewnością zablokuje te negatywne działania, na które pan słusznie wskazuje.
Tak, a już jest ku temu najwyższy czas. Tutaj panowie nie wiedzą, znaczy w takiej Ostrołęce, proszę państwa, ja w swoim biurze przeżywam te wasze problemy, jak na przykład w tej chwili następuje zwijanie Poczty Polskiej, następuje zwijanie Zakładu Ubezpieczeń Społecznych, wszystkich instytucji polskich, które notabene są potrzebne.
A do pociągu trzeba wejść przez okno.
Są potrzebne. Jeden z panów zapytał, jedna chyba pani powiedziała i tutaj pan nawiązali do słów pana Pawła Zołoteńkiego o tym bydle. Rzeczywiście to była wypowiedź jednego z przedstawicieli, dokładnie pana Bartoszewskiego. Muszę się przyznać, że pana słowa, szczególnie o panu Jacku Sasinie, bo ja byłem razem z Jackiem Sasinem w Ministerstwie Spraw Wewnętrznych w czasach rządów Prawa i Sprawiedliwości, były niezwykle wzruszające. I chcielibyśmy prosić jeszcze o słowo od pana. Widać było na ekranie pana ogromne zaangażowanie i emocje, to każdy komentuje. Bardzo proszę.
Proszę Państwa, więc ja szereg lat pracowałem z Władkiem Stasiakiem, moim przyjacielem i dobrym kolegą z Krajowej Szkoły Administracji. I to był człowiek niezwykły, to znaczy człowiek, który właściwie pochylał się nad każdym człowiekiem i im bardziej ktoś był skromny, prawda, z im mniejszej miejscowości pochodził, tym więcej poświęcał mu uwagi i tym większym darzył go szacunkiem. Te słowa o bydle dotykają chyba istoty sprawy. Mówię o słowach ministra Bartoszewskiego. Za tym się kryje po prostu pogarda. Pogarda dla zwykłego człowieka, dla takich jak państwo, jak ja, dlatego, że robimy to, co robimy, że myślimy to, co myślimy. I to jest coś, na co nie możemy sobie pozwolić. Przecież my też jesteśmy ludźmi, jesteśmy obywatelami. Mamy prawo decydować o tym, w jakim kierunku idą sprawy państwowe. Nie możemy pozwolić na to, żeby tego prawa nas pozbawiano. Przez różnego rodzaju epitety, przez niedopuszczanie naszego głosu. Ja przed katastrofą smoleńską śledziłem bardzo uważnie fora internetowe na temat mojego szefa, Władka Stasiaka, który był człowiekiem wykształconym, świetnie zorientowanym w tym, jak wygląda świat współczesny, który był w wielu krajach, rozmawiał z wielkimi tego świata. I co tam można było przeczytać na jego temat? Że to facet z niskim czułkiem, że to pisior, że to strażnik miejski. I tego, proszę Państwa, to się nie działo przypadkiem. Rozmawiałem na ten temat ze specjalistami od marketingu politycznego. Ktoś za to bierze pieniądze po prostu. Ktoś za to bierze pieniądze, a inni robią to po prostu z głupoty. I tak to wygląda. Myślę, że tak jak powiedziałem zresztą w filmie, to jest coś, co nam przynosi ogromne szkody i my mamy prawo domagać się szacunku. Mamy prawo domagać się szacunku dla siebie, mamy prawo brać udział w rozstrzyganiu spraw publicznych. I ważne również, żebyśmy przy tym zaangażowaniu, przy emocjach niekiedy, bo przecież te spory, które się toczą, to nie są spory nieważne, to nie są spory o wizerunek, tylko to są spory o to, w jakim kierunku pójdzie Polska. Ale żebyśmy przy tych emocjach nie zapominali o szacunku dla drugiego człowieka, również innego od nas.